Miał Kumuszbek Dogdurbek Ulu na National Freedom, ale ponownie dosiadł tej klaczy i jest podprowadzany do startboxu. I już się udało. Mamy więc jeszcze tylko Zingaro poza maszyną startową. Już coraz bliżej wejścia, ale w przeciwieństwie do poprzedników, tych, którzy zajmowali swoje miejsca na początku, no dość opornie w jego przypadku to idzie. Częściowo już wszedł. Jeszcze troszkę. Chyba udało się już zamknąć drzwiczki startboxu, także czekamy na sygnał do startu. I gonitwa się rozpoczęła. Dobry, równy start. Na prowadzenie wychodzi Lord Darian. Na drugim miejscu po zewnętrznej National Freedom. Na miejscu trzecim Mister Slovakia. Na czwartym galopuje Cacao Blue. Na ostatniej pozycji jest Lady Faro, ale stawka dość mocno zgrupowana. Uczestnicy tego wyścigu są blisko siebie, a na czoło stawki przesunął się już Mister Slovakia, oznaczony numerem 5. Na drugim miejscu, przepraszam, to jest Lord Darian, w dalszym ciągu jest na miejscu pierwszym. Na drugim miejscu jest National Freedom, na miejscu trzecim jest teraz Cacao Blue. Tam bardzo mocno zgrupowany ten zwłaszcza tył stawki. Na ostatnim miejscu Delph, na przedostatnim Clay Castle. Konie mają jeszcze do pokonania 1000 metrów. Prowadzi wciąż Lord Darian. Na drugim miejscu jest National Freedom, na miejscu trzecim Cacao Blue, na czwartym Westminster Star, na piątym Lady Faro. Stawkę zamyka Zingaro. I już zbliżają się do prostej finiszowej. Pozostało im 550 metrów do celownika. Wyprowadza na nią oznaczony numerem trzecim Lord Darian.
Tuż za nim podąża National Freedom, bardzo dobrze galopuje. Po zewnętrznej stara się rozpędzać Westminster Star. Pomiędzy jeszcze próbuje gdzieś tam przyspieszyć i się zmieścić Mister Slovakia. Jeszcze 300 metrów do celownika. Sporo koni jeszcze w walce o zwycięstwo. Rozpędza się jeszcze Clay Castle. Od pola próbuje swoich sił Lady Faro, ale na prowadzeniu jest w tym momencie Mister Slovakia oraz Clay Castle. Lady Faro próbuje gonić. Mister Slovakia, Clay Castle. Mister Slovakia wyprzedza wszystkich rywali i w celowniku melduje się jako pierwszy. Mister Slovakia, na drugim Clay Castle, na trzecim Lady Faro. Ależ walka do ostatnich metrów. Trudno było przewidzieć jeszcze 100 metrów przed celownikiem, które konie tutaj zajmą najwyższe lokaty, ale to Mister Slovakia oznaczony numerem 5, dosiadany przez Erbola Zamudina Uulu, jako pierwszy minął linię celownika. Na drugim miejscu Clay Castle, na miejscu trzecim Lady Faro i na czwartym Westminster Star. Zaczekajcie Państwo oczywiście jak zawsze na oficjalne potwierdzenie rezultatu przez Komisję Techniczną.
A przed nami ostatnia dziś gonitwa, gonitwa o nagrodę Massiniego, to gonitwa międzynarodowa z przeszkodami dla pięcioletnich i starszych koni. I ja przypomnę Państwu, że mamy tu trochę zmian, bo wycofane zostały z tej gonitwy dwa konie. Check King, koń numer 3 i Modus Vivendi, koń numer 4. Dodatkowo wycofany koń numer 5, Regaton. Zobaczymy więc cztery konie, one będą się Państwu już wkrótce prezentować na padoku, a start gonitwy jest przewidziany na 16:25. Mamy również zmianę dosiadu konia oznaczonego numerem 2, Wałacha Ladin. Dosiadać będzie dżokej Jan Kratochwil, czyli zwycięzca Crystal Cup.
A to mikrofon zobacz. Idź pogadaj do mikrofonu. Dawaj kudłaty mikrofon jest.
I ja przypominam Państwu raz jeszcze, że znaleziono dokumenty Pana Andrzeja. Dokumenty i karty, to wszystko razem znaleziono i jest to do odebrania u nas, u speakerów, tutaj na górze trybuny głównej, więc pana Andrzeja, w ogóle wszystkich panów Andrzejów prosimy o sprawdzenie, czy czegoś przypadkiem nie zgubili, jeżeli chodzi o dokumenty i karty, i zapraszamy tutaj na górę trybuny głównej do speakerów po odbiór dokumentów. Znaleziono też kartę bankomatową pana Macieja, ona jest do odebrania w biurze wyścigów.